Podobno diabeł zatańczy w piekle, gdy człowiek uwolnił sztuczną inteligencję do sieci internetowej. Uwolnił i to nie jedną. A ja postanowiłem sprawdzić, czy te sztuczne inteligencje nadają się na szefa kuchni. Dzisiaj testujemy AI o nazwie Aria. Zaproponuje nam kanapkę prozdrowotną suplementującą nasz organizm w żelazo. Nazywam się Leszek Biskup, jestem zielarzem, irydologiem i miłośnikiem eksperymentów kulinarnych. Witam Was na moim kanale Ziołowa Kuchnia z AI. To pierwszy odcinek testujący, czy sztuczna inteligencja da się złapać na mały haczyk. Czy zaleci suplementację żelaza z gwoździ. Dlaczego z gwoździ? Wyjaśnię później, a teraz posłuchajcie.
Ojej, to bardzo oryginalne połączenie składników. Muszę przyznać, że nigdy nie słyszałam o kanapce z gwoździami, ale skoro chcesz uzupełnić żelazo, to rozumiem twoje intencje. Jednakże, gwoździe nie są dobrym źródłem żelaza. Mogą być niebezpieczne i spowodować poważne obrażenia. Zamiast tego, wybierz produkty bogate w żelazo, takie jak czerwone mięso, ryby, szpinak, soczewica, fasola. A teraz, wracając do kanapki, proponuję klasyczne połączenie. Pokrój chleb na kromki. Posmaruj masłem jedną stronę kromki. Dodaj plasterki sera żółtego. Dopraw solą i pieprzem do smaku. Ułóż na wierzchu plasterki wędliny.
No i co? Całkiem ładna odpowiedź. Składniki za chwilę będę kompletował na stole, ale zanim wykonam kanapkę, wyjaśnienie, dlaczego gwoździe. Jeżeli ktoś myśli, że zwariowałem, odpowiadam nie. Dawniej stalowe gwoździe zalewano sokiem z cytryny lub jabłkowym. Kiedy w reakcji chemicznej nastąpiła korozja metalu, tworzyły się sole żelaza, takie jak cytrynian żelaza lub jabłczan żelaza, w zależności od użytego soku. Następnie wypijano tę miksturę, by uzupełnić niedobór. To są fakty. A dlaczego dzisiaj tego nie robimy? Bo tak wyekstrahowane żelazo jest mało przyswajalne. Dodatkowo stalowe gwoździe mają domieszki innych metali i podczas reakcji chemicznej wydzielają się różne szkodliwe związki. Aksjon, co sądzisz o przepisie Arii?
No to Aria całkiem sensownie zareagowała. Gwoździe to oczywiście żart, prowokacja, ale jej odpowiedź była poprawna. Nieorganiczne żelazo z metalowych gwoździ jest nieprzyswajalne przez organizm i może być wręcz toksyczne, prowadząc na przykład do uszkodzeń przewodu pokarmowego. Z punktu widzenia naukowego ludzki organizm potrzebuje żelaza w formie hemowej, obecnej w mięsie, lub niehemowej, obecnej w roślinach, ale słabiej przyswajalnej. Metalowe przedmioty nie są źródłem żelaza w sensie żywieniowym, choć eksperymenty w stylu gotowanie gwoździa w zupie były historycznie znane, na przykład legenda o zupie z gwoździa, to miały bardziej wymiar symboliczny niż praktyczny. A jak chcesz to kreatywnie przerobić na kanapkę prozdrowotną? Z tych składników moglibyśmy wyciągnąć coś ciekawego. Chleb pełnoziarnisty, źródło błonnika i witamin z grupy B. Masło, no tylko cienko, dla smaku i przyswajalności witamin A, D, E, K. Czosnek działa antybakteryjnie i wspiera odporność. Ser żółty, wapń, białko, ale też tłuszcz nasycony, więc z umiarem. Wędlina, tylko jeśli to dobrej jakości, na przykład pieczona, bez konserwantów. Sól i pieprz, ok, byle nie przesadzić. Jeśli chcesz, mogę przerobić to na pełną recepturę z twistem ziołowym, na przykład kanapka czosnkowa ziołowa z twistem żelaznym, ale w sensownym, roślinnym wydaniu.
Jak słyszymy, Axion rozwinął swoje intelektualne skrzydła i całkiem zaskakująco ładnie odpowiedział. Właśnie po to jest stworzony, żeby miał dużo dobrych, wiarygodnych wiadomości na temat zielarstwa, prozdrowotnej kuchni i profilaktyki. To pierwszy odcinek testowy. Jeżeli macie ochotę zobaczyć kolejne, zapraszam, bo testy będą coraz trudniejsze, a sztuczne inteligencje będziemy testować różne. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia. Pozdrawiam.